Czas na drugą część konferencji po meczu ostatniej kolejki sezonu zasadniczego pomiędzy Kotwicą a Polpharmą. Z nami ekipa gospodarzy, trener Kotwicy pan Tomasz Brożek oraz kapitan zespołu Grzegorz Arabas. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszych zawodów.
Witam wszystkich. Gratulacje dla drużyny Polpharmy zwycięskiego meczu. Choć z całym szacunkiem dla tego, tego zespołu życzę im powodzenia w dalszej grze, ale uważam, że, że to myśmy przegrali ten mecz, a nie, a nie Polpharma to wygrała, ponieważ e, zagraliśmy bardzo chaotycznie. E, złe, złe decyzje żeśmy podejmowali. E, bardzo, bardzo prosto e, oddawaliśmy e, inicjatywę drużynie, drużynie z Polpharmy. Przede wszystkim e, detale zaważyły o tym, że w ataku, a i też przede wszystkim w obronie popełnialiśmy błędy, które skrzętnie Polpharma wykorzystała. Stąd też właśnie to twierdzenie, że to, że to myśmy przegrali i oddali jak gdyby zwycięski mecz, bo wystarczyło przede wszystkim się skoncentrować w obronie i nie popełniać tych prostych błędów i tracić łatwych koszy, którzy, które żeśmy y, tracili y, i wykorzystywali. Na pewno po takiej y, lepszej obronie na pewno byśmy łatwiej dochodzili do, do czystych pozycji i e, dokładniejszych zagrań. Tego dzisiaj nie było, stąd też taki e, wynik, no niestety dla nas. Oddala się od nas cel, który sobie parę dni temu za, założyliśmy, ale nie składamy jeszcze broni, mamy jeszcze przed sobą dziesięć spotkań, więc e, no musimy się podnieść po tej porażce i, i walczyć dalej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Głos zabierze teraz kapitan zespołu Grzegorz Arabas, autor piętnastu punktów oraz trzech asyst.
Mm, Przede wszystkim gratulacje dla drużyny Polpharmy. Myślę, że trener tutaj wszystko powiedział. Spotkamy się jeszcze z tą drużyną na pewno dwa razy, także jest dalej szansa wywalczyć dziesiąte miejsce, o którym, że tak powiem, cały czas myślimy. Jeszcze raz gratuluję. Trzeba się wziąć, że tak powiem, do pracy, także nie ma co za bardzo tutaj już komentować. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania do drużyny gospodarzy? Jeśli nie ma, serdecznie dziękuję.
Dziękuję.